Dobry moment.
Czy Państwo też mruczeli z nami? Na pewno. A w naszym studiu już goście Agnieszka Zagola, prezes Zamku w Mosznej. Witamy Panią bardzo serdecznie.
Witam pani redaktor, witam państwa.
Krystyna Sojka, autorka wernisażu, o którym będziemy mówić za moment, malarka, poetka, tomik poezji przede mną leży, spojrzenia lustrzane, lustrzane spojrzenia, jak kto woli. Krystyna Sojka, witamy serdecznie.
Witam również, witam Państwa.
I Barbara Hortyńska, dyrektor artystyczny Święta Kwitnących Azalii, wspaniała pianistka. Witamy Cię, Basiu, bardzo serdecznie.
Witam Agnieszko, witam słuchaczy wszystkich i pozdrawiam Wiesia od razu.
Cieszę się, że się widzimy. O, od razu Wiesia pozdrawiamy, jak najbardziej. Szkoda, że Wiesia dzisiaj nie ma. Ostatni raz widzieliśmy się dobrych kilka miesięcy temu.
Tak.
I właśnie od tego chcemy zacząć, bo tutaj artystyczne klimaty i dzisiaj właśnie tak to będzie wyglądało w naszym programie. Przede wszystkim będziemy mówić o muzyce, ale nie tylko o muzyce. Tymczasem ten ostatnie kilka miesięcy były bardzo trudne dla muzyków, generalnie dla artystów, prawda?
Myślę, że tak połowicznie. Dla części muzyków był to okres naprawdę trudny, bo zostały podwoływane wszystkie koncerty i te koncerty, które były naprawdę bardzo długo planowane.
Hmm.
Ja jestem po raz trzeci mam przekładany termin na dzień dzisiejszy wyjazdu do Stanów, ponieważ no, zablokowane zostało właśnie pandemią, a jestem przed tym wyjazdem i jeszcze nie wiem, kiedy to się odbędzie. A koncerty są przygotowane już, to już są gotowce, także teraz jest praca nad tym, żeby to podtrzymać w tej samej formie.
No właśnie, o to też chcę spytać, bo cały czas się jest w bloku startowym, tak sobie to wyobrażam i człowiek przygotowuje się pod konkretny koncert, pod y, konkretne przedsięwzięcie.
Więc to jest... Tak, tak. Jestem, powiem tak, jestem już zmęczona trzymaniem tego w takim napięciu, więc myślę, że znowu zrobię sobie jakiś tam czas przerwy i po prostu wyluzuję z tym tematem na tyle, żeby można było po prostu to sobie przesunąć, bo no gdzieś ten zasób już się kończy.
No właśnie.
No oczywiście, że sprawność palców i, i, i biegłość trzeba podtrzymywać cały czas, a natomiast niekoniecznie pro, programy, które są dosyć ciężkie, a tam, a niestety mam program do zagrania dosyć ciężki, bo to są koncerty Rachmaninowa, więc bardzo trudny program.
O to chodzi. Och.
Taki, powiedziałabym, taka wysoka półka wykonawcza z porządną orkiestrą, więc no, nie mamy możliwości nawet przeprowadzenia próby, więc to jest, no czekam. I jest dużo projektów takich rozpoczętych, które po prostu czekają. Natomiast ta dobra strona jest taka, że artyści typu właśnie kompozytorzy mają czas na to, żeby pisać.
A, widzisz.
I to jest świetna sprawa, bo powstanie nam tak dużo fantastycznych nowych dzieł. E, Idą też w kierunkach, które um, są kierunkami nowymi. Powstaje dużo bajek muzycznych, czego nie było do tej pory, po prostu zniknęły. Ja byłam na takich bajkach muzycznych wychowywana, więc byłam zdziwiona, że swojej córce nie mogę tego na przykład przekazać, a tu się okazało, że dopiero teraz na to konto, że ci muzycy wrócili do domu, stwierdzili, że oho, mamy dzieci, to fajnie byłoby im czas jakoś zająć.
No tak.
Wrócili do pomysłów bajek muzycznych.
Rewelacja.
I to jest cudowne, że też na, kon- na koncie pandemii będziemy mieć też sukcesy.
Planujesz jakiś podkład muzyczny właśnie do takiej bajki?
Nie, na razie nie. Na razie nie. Ja myślę, ja jeżeli komponuję, to komponuję z potrzeby gdzieś tam wewnętrznej albo po jakichś przeżyciach takich dla, dla wyładowania i to są rzeczy, no, na płycie, która będzie, premierę wreszcie, wreszcie płyty będę mieć w lutym, Na tej, na tej płycie jest, pojawia się mój utwór, na który się zdecydowałam. Dosyć długo czekałam na to, żeby, żeby go po prostu zaprezentować. Mam nadzieję, że się będzie podobał.
Koniecznie, mam nadzieję, że...
No,
Znaczy to, to na to jestem pewna, natomiast koniecznie mam nadzieję, że dojdzie do tego, bo że coś tam po drodze się nie, nie, nie zadzieje.
no właśnie, czekamy.
Ale właśnie, a propos artystycznego świadka, tutaj zwracam się do pani Krystyny Sojki. Wyobrażam sobie, że no tak samo, znowu, wernisaże były odwoływane, spotkania autorskie były odwoływane, czyli tego kontaktu z osobami, które są odbiorcami pani twórczości nie było.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
To też na pewno było trudne doświadczenie.
Nie, dokładnie. Było, jest to rodzaj do tej pory, no troszeczkę się rusza, do tej pory y, okres takiego zamrożenia, także jest to dyskomfortowe chyba dla każdego. Oczywiście, tak jak tu pani Basia wspomniała, robimy wszystko, żeby, żeby jednak jakoś, jakoś pokazywać się, jednak y, potrzebujemy kontaktu z widzami y, i, i tak to będzie. Y, próbujemy, natomiast było, był, był rodzaj uziemienia. Do, wracając do festiwalu, wszystko było przygotowane, włącznie z wernisażem. Prace również wisiały już. Nagle nas to wszystko zaskoczyło, zostało odwołane. Możemy to pociągnąć teraz jesienią, z czego się wszyscy bardzo cieszymy. Myślę, że a propos tej pandemii i tego, co się stało, rzeczywiście sporo czasu było więcej, żeby prace jakieś wykonywać. No ja będę tutaj mówić o malarstwie, o pisaniu. Natomiast ym, spotęguje to chyba, wydaje mi się, eksplozją następnych, w następnym okresie i oby to było jak najszybciej możliwe. Sama również mam już sporo planów na nowy rok, więc myślę, że tak, jakieś, jakieś, jakieś i nowych pomysłów, tak, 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 nowych pomysłów.
Czyli w tym czasie to był czas takiego gromadzenia się pewnie też emocji, pomysłów.
Szykuje się wystawa, y, którą organizuję wspólnie z moim profesorem pod tytułem Italia, to tak a propos, a propos, a propos tego, co się stało w Italii pod, w związku z pandemią.
I to pewnie nie będzie słoneczna wystawa.
I myślę, że jednak będzie w niej sporo słońca.
Mm. Tak?
Tam będą fotografie wybitnego profesora Jerzego Stemplewskiego, znanego wam państwu na pewno, i, i moje obrazy. Będzie ta wystawa y, początkiem roku w Muzeum Uniwersytetu Opolskiego, także to tyle. Natomiast w zamku obrazy wiszą już dosyć długo,
Trzeba będzie odkurzyć i je zobaczyć.
a niestety, niestety tak.
Co tu się dzieje za, nam, za naszym oknem, się zastanawiam. Za chwilkę musimy chyba jednak to okno zamknąć. I do rozmowy oczywiście wrócimy. Amy Winehouse przed momentem w Radio Opole. Bardzo ładna piosenka. A my wracamy do rozmowy z naszymi gośćmi. Agnieszka Zagola, prezes Zamku w Mosznej. Pani Agnieszko, to był też trudny czas z, dla Mosznej, dlatego że też wiele różnego rodzaju imprez nie mogło się odbyć. To się w ostatnich miesiącach, dwóch, prawda? Dobrze mówię, dwóch, trzech miesiącach oczywiście powolutku zmieniało. Ja też miałam przyjemność być u Państwa na jednej z imprez. Floryści fantastycznie się zaprezentowali. W ostatnich tygodniach z kolei, zdaje się, była impreza dla tych, którzy są miłośnikami samochodów.
Starodawni. Starodawnych, tak.
Też to fantastycznie wyszło.
Tak. Tak, pani redaktor, no, no to nie, nie był łatwy okres dla nas. Po przestoju związanym z pandemią musieliśmy wrócić do rzeczywistości i wyjść z jakimiś nowymi ofertami. Cieszymy się właśnie, że te dwa nowe tematy, o których pani już wspomniała i które świetnie sprawdziły się i z, z tutaj cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem przez turystów.
Oj tak.
Mamy nadzieję, że wejdą w ogóle w kanon naszych działań w przyszłym roku, ale tak, żeby spiąć klamrą to, co powiedziały tutaj pani Krystyna i pani Barbara, bo przed nami Festiwal Muzycznego Święta Kwitnących Azalii i oczywiście to święto nie odbyło się w tym terminie, którym planowaliśmy, kwiecień, maj, czyli wtedy, kiedy kwitły rzeczywiście azalie, rododendrony, laurowiśnie, czyli to wszystko, co nam ukwiecało te wspaniałe klimaty koncertowe.
Azalie kwitną, tak.
No, przygotowanie takich koncertów, pani redaktor, to nie jest kwestia miesiąca, dwóch miesięcy.
Mm.
Z panią dyrektor Barbarą Hortyńską pracowaliśmy intensywnie od pół roku, żeby wszystko spiąć, więc w momencie, kiedy pojawił się okres pandemii, musieliśmy podjąć wszelkie działania, już tutaj e, mówię i e, działania finansowe, bo przecież aplikowaliśmy e, po środki finansowe i w ministerstwie, i w e, Urzędzie Marszałkowskim, e, ale również dys- tak, żeby uzyskać zgody, przesunąć, a przede wszystkim, pani redaktor, uzyskać też możliwość, tak, tak zwaną dyspozycyjność wykonawców, artystów.
Żeby przesunąć pewnie ten festiwal, żeby nie okazało się tak, że nie. Mhm. Oczywiście.
No udało się, udało się i jesteśmy przeszczęśliwi, że ta tradycja będzie kontynuowana, że to będzie już trzydziesty szósty festiwal Muzycznego Święta Kwitnących Azalii i z takimi wspaniałymi wykonawcami, bo, bo prestiż tego festiwalu to jest właśnie kontynuacja, to jest tradycja i to są wspaniali artyści, którzy u nas goszczą w zamku.
Szósty festiwal. Już za sekundę o artystach, natomiast jeszcze spytam o azalie. Czy są azalie, które kwitną jesienią, Basiu?
Oczywiście, że są. I są azalie, które kwitną, są azalie, które kwitną cały rok. To wszystko zależy od procesu po prostu przekwitania, ale też i pobudzania do tego kwitnięcia. Więc na pewno Państwo zaobserwowali, że w okresie grudnia, stycznia albo w lutym można dostać w naszych sieciówkach azalie takie w ma- malutkich doniczkach i to są właśnie te azalie, które kwitną w tym czasie, tylko że w naturalnych warunkach. A u nas na to konto, że przyjeżdżają, no to do, widzimy je właśnie w grudniu, styczniu.
Mhm.
Ja byłam zdziwiona, pamiętam, że pierwszy raz jak zobaczyłam, byłam zdziwiona, że w ogóle azalia, a oswoiłam się z az- azaliami właśnie na, w Mosznej i z majem.
A jednak, a jednak.
I myślę sobie, no nie.
Czyli zdecydowanie ten tytuł zostaje, Muzyczne Święto Kwitnących Azalii.
Oczywiście.
Nikomu to nie przeszkadza.
<laughs> Ja mam nadzieję, że za rok już wszystko będzie tak jak należy. No i właśnie, przede mną no, program, bardzo bogaty program, zresztą ładnie wydany, tak swoją drogą, podoba mi się ta szata graficzna. No i sporo, sporo będzie się działo. Zaczynamy piątego października otwarcie trzydziestego szóstego Festiwalu Muzycznego Święta Kwitnących Azalii imienia Zbigniewa Pawlickiego, koncert muzyki filmowej.
piątego października, tak.
To jest coś, co słuchacze bardzo lubią.
No, ja myślę, że taką chyba najważniejszą rzeczą jest w ogóle wprowadzić osoby, które w ogóle po tym czasie długim nie słyszały na żywo muzyki, ale myślę, że w ogóle taka tradycja rozpoczęcia festiwalu muzyką filmową jest bardzo dobra, bo tam jest bardzo dużo utworów z różnych krajów. Przekrój jest olbrzymi. Jest bardzo ciekawe, powiedziałabym, że skład, dlatego że mamy kwartet, ale taki nietypowy kwartet, bo mamy skrzypce, flet, klarnet i wiolonczele. Bardzo rzadki zestaw, bardzo rzadko spotykany w sumie. Zazwyczaj kwartety nam się kojarzą tylko z kwartetami smyczkowymi. Z tego, co jak zapytam się kogokolwiek, to tak, to tak jest.
To prawda.
I Aquamarine, który jest zespołem z Warszawy. Wybitni pedagodzy, którzy są, są pedagogami Akademii Muzycznej w Warszawie. Także bardzo ciekawy koncert.
Związani z Filharmonią Narodową, Operą Narodową.
Mhm.
Za moment wrócimy do naszej rozmowy i powiemy, cóż będzie działo się na przykład dwunastego października. No i o wernisażu oczywiście też sporo. I wracamy do naszej rozmowy, a dzisiaj tak szczególnie zapraszamy na trzydziesty szósty Festiwal Muzyczny Święto Kwitnących Azalii. Muzycznie słów kilka powiedzieliśmy, teraz nie tylko muzycznie, a to dlatego, że będzie też wernisaż, o którym pani już wspominała. No i będzie można z panią się spotkać.
Tak jest.
Krystyna Sojka z nami. Spojrzenia lustrzane, lustrzane spojrzenia. W zależności od tego, jak książeczkę się ustawi, <laughs> taki, taki jest tytuł.
Jak się odwróci. Tak jest.
Cóż pani zaprezentuje właśnie na wystawie?
Na wystawie wiszą już obrazy, to są głównie oleje i, i akryle, które wiszą w galerii. Tam będzie też koncert inauguracyjny. Tytuł wystawy jest Spojrzenia, czyli tak troszeczkę ad hoc do tego tomiku.
Na co pani spogląda?
Spojrzenia właśnie, to są refleksje różne, refleksje różne.
<laughs>
Mam nadzieję, że wiele wspólnych z tymi, którzy je oglądają, pobudzające do pewnego myślenia. Tam są refleksje przed jutrem, nad wczoraj i nad marzeniami.
Takie bardzo aktualne w kontekście to, co, tego, co się dzieje.
Tak, tak. Myślę, że, myślę, że, myślę, że tak.
Mhm.
Myślę, że tak. Wierzę, że tak jest, jeśli widzowie.
Autoportret ludzkości akurat mi się otworzyło na tej stronie.
Mhm.
Stoi ludzkość przed płótnem naciągniętych wrażeń. Chce malować swój portret, model niecierpliwy. O, coś w tym jest. Bardzo, <laughs> naprawdę, bardzo mądre słowa.
Tak, tak. Myślę, że, myślę, że tak.
No i te, w tej książeczce też są y, pani rysunki, pani obrazy.
Tak, są moje ilustracje, tak, są to obrazy wykonane w sepii, natomiast y, do tych tekstów jako ilustracje.
Będzie pa, z, z panią można się spotkać? Na pewno, oczywiście.
Tak, oczywiście mam taką możliwość, że właściwie po koncercie, prawda, inauguracyjnym będzie taka możliwość.
Piątego.
Tak, będę do dyspozycji, będą również odczytane y, niektóre z tekstów.
Kiedyś pani przyjdzie i powie nam, bo teraz spoglądam na zegar i będzie mało czasu, jak to jest, że w jednej osobie tyle talentów się mieści. Ja zazdroszczę szczerze. <laughs>
Dziękuję, ale pani ma również własne talenty, ja również podziwiam, także myślę, że każdy ma talenty.
Oj tak. No i dobrze byłoby, żeby te talenty odkrywać. Basieńko, powiedz jeszcze, cóż tak muzycznie będzie się działo. Powiedzieliśmy o piątym października, ale tych koncertów będzie oczywiście dużo więcej, aż do listopada, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Agniesiu, nie będę ci nic mówić. Ja się nie będę ci nic mówić.
Nie będziesz mówić?
Nie, nie, nie. Nie, nie wyciągniecie ze mnie tak łatwo. Ja to zawsze zresztą co roku powtarzam, więc to już chyba taki standardowy tekst. Ja myślę, że na temat koncertów w ogóle porozmawiamy za tydzień, bo będziemy się słyszeć ponownie i znowu będę mogła coś opowiedzieć.
Ale króciutko zapowiedź, żeby można było sobie zaplanować.
Ale króciutko mogę powiedzieć tak. Koncerty są co tydzień, każdy poniedziałek. Jeśli chodzi o następny koncert, mamy go dwunastego października, to jest koncert Włodzimierza Spodymka, Agnieszki Spodymek, znaczy Joanna Jasiak jako skrzypce, jako debiut, ja będę akompaniować.
Mhm. Saksofon, fortepian, mhm.
Saksofon, fortepian. Potem mamy e, Sławomir Zubrzycki, wiola, organista, czyli koncert w ogóle genialny, ale o tym też będę mówiła na pewno już bliżej y, po prostu tego koncertu. Następny mamy dwudziestego szóstego października w roli głównej fortepian, czyli recital mistrzowski Marka Szlezera, wybitnego pianisty Akademii Muzycznej w Krakowie i oczywiście koncert finałowy, który zawsze jest jak gdyby no, to taka gwiazda, która jest gwiazda, gwiazda i nietypowy.
Taki nietypowy, mhm. To prawda.
I bardzo nietypowy, bo Jacek Kawalec w muzycznych odsłonach, dlatego że taki, taki trend przyjęłam od już dłuższego czasu, że zapraszam aktorów i, i chciałabym ich pokazać od tej drugiej strony. I to jest właśnie Jacek tutaj próbuje naśladować i Stinga, i Johna Lennona, i świetnie, genialnie Joe Cockera robi genialnie po prostu.
Mm. No właśnie widzę, Rysiek Riedel, Joe Cocker. Naprawdę?
Ja, ja po prostu naprawdę, no to trzeba usłyszeć.
Ale Czesław Niemen, naprawdę. I Phil Collins, proszę bardzo.
Także im bliżej będziemy rozmawiać.
To oczywiście spotkamy się w naszym programie i, i zaprosimy na te konkretne koncerty, więcej o tym powiemy. Natomiast jeśli chodzi o organizację, Pani Agnieszko, trzeba y, oczywiście wcześniej rezerwować bilety. To nie jest takie proste i, i okazuje się, że na niektóre koncerty już biletów nie ma.
Oczywiście.
Czy to prawda?
Tak, tak. No jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo to jest, to jest e, festiwal, który cieszy się i, i bardzo dużą estymą w środowisku kulturalnym, ale też wśród słuchaczy i muszę powiedzieć, że no niestety na pierwszy koncert muzyki filmowej oraz na ostatni koncert bilety już zostały wszystkie zarezerwowane. Także ja bym bardzo prosiła, żeby się pośpieszyć. Jesteśmy też zmuszeni do zachowania pewnych procedur, bo tutaj tak, dokładnie, żebyście Państwo czuli się bezpiecznie, żebyśmy byli takim dobrym gospodarzem, bezpiecznie Was przyjmującym.
Obostrzeń, jasne. Pewnie maseczki.
No musimy zachować pewne procedury, które, które mam nadzieję, że będziemy wszyscy stosować. Maseczki, odpowiednie odległości, także
Jeśli odległości, to niestety tych gości będzie można przyjąć mniej.
będzie, tak, niestety, siedemdziesiąt pięć osób to jest maksymalna liczba osób, które mogą uczestniczyć w danym koncercie.
Niestety. Mm.
Także ja zachęcam bardzo serdecznie, ale jeszcze chciałam nawiązać do czegoś, pani Agnieszko, bo tutaj nie dane mi było <laughs> powiedzieć o tych azaliach. Basia powiedziała, że są azalie, które można spotkać jesienią. Natomiast żeby zrekompensować w jakikolwiek sposób wrażenia takie wizualne, przygotowana jest jeszcze wystawa nie tylko prac jakichś tam archiwalnych, naszych dokumentów archiwalnych, wybranych programów z poprzednich świąt muzycznego Święta Kwitnących Azalii, ale też przygotowaliśmy dla Państwa zdjęcia. Zdjęcia azalii z tego roku i z poprzednich lat,
O proszę,
Ale cudownie,
żebyście Państwo mogli,
żeby...
bosko.
<laughs> żebyście Państwo mogli nacieszyć oko.
<laughs> Proszę jeszcze rozpylić zapach azalii, dobrze?
Zapach jeszcze, tak, tak.
I wszystko będzie tak jak należy.
Postaramy się.
<laughs> Bardzo dziękujemy i zapraszamy serdecznie na festiwal, trzydziesty już szósty Festiwal Muzyczny Święto Kwitnących Azalii. I tak jak słyszeliśmy, proszę szybko się zapisywać. Agnieszka Zagola, prezes Zamku w Mosznej, Krystyna Sojka, autorka wernisażu, malarka, poetka oraz Barbara Hortyńska, dyrektor artystyczny Święta Kwitnących Azalii, byli naszymi Państwa gośćmi. Były właściwie powinnam powiedzieć. Bardzo paniom dziękuję.
Bardzo
To my
Dziękujemy również
dziękujemy.
dziękujemy i zapraszamy na Babie Lato.
i zapraszamy, tak.
Dobry moment.